Witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku mojego wideobloga o futbolu amerykańskim. Miniony tydzień w Polsce był bardzo futbolowy, bo 9 kwietnia na Stadionie Narodowym odbył się Dzień Futbolu Amerykańskiego w Polsce, także fantastyczna inicjatywa, super zorganizowana, przybyło około 6 tysięcy ludzi, rodziny z dziećmi, świetnie się bawili, zasmakowali, czym jest nasza dyscyplina, mogli sobie to wszystko zobaczyć, spróbować. Widać, że nasza dyscyplina już ma miejsce w świadomości tak wielu, wielu ludzi, także fajne to jest, świetnie, że związek postarał się o takie coś i docieramy do coraz większej publiki. Również tam odbyła się konferencja prasowa, na której został ogłoszony kolejny super miejsce i data kolejnego superfinału, który zostanie rozegrany 14 lipca ponownie w Warszawie na Stadionie Narodowym. Także będzie ponownie ogromna okazja do promocji naszej dyscypliny sportu. Świetnie, że związek dał radę i mam nadzieję, że tym razem przybędzie jeszcze więcej kibiców niż w tamtym roku. Także już zapraszam was wszystkich, waszych wszystkich znajomych, zabierajcie rodzinę. 14 lipca widzimy się na Stadionie Narodowym. Sprawmy, żeby to było naprawdę święto, święto futbolu amerykańskiego w Polsce i żeby dotrzeć jak do jeszcze więcej Polaków, pokazać im, jak kochamy bardzo naszą dyscyplinę, jak prężnie ona się rozwija, bo finał jest do tego na pewno świetną okazją. Znowu będzie wiele, bardzo głośno o nas w mediach, także wykorzystajmy potencjał tego, tak? W tamtym roku było 23,5 tysiąca kibiców, sprawmy, żeby w tym roku była pobita magiczna granica 30 tysięcy kibiców. Organizatorzy zapowiadają wiele atrakcji, jeszcze więcej niż w tamtym roku, także na pewno będzie ciekawiej, będzie się działo. Jestem tutaj podekscytowany i już nie mogę się doczekać i ja na pewno tam będę, obiecuję. Co do samej Top Ligi, no bo została rozegrana teraz kolejka w miniony weekend. Na pewno wszystkie oczy futbolowe w ten weekend były skierowane na Trójmiasto, gdzie Seahawks Gdynia, mistrz Polski z 2012 roku, rozegrali swoje spotkanie przeciwko Gigantom Wrocław, mistrzom Polski z 2011 roku. Już przed samym spotkaniem ten mecz budził wiele emocji w internecie, tak? Także odbyło się wiele dyskusji na ten temat i na pewno nie rozczarowali nas tym spotkaniem, tak, zawodnicy, bo spotkanie stało na bardzo wysokim poziomie, mogło się podobać, naprawdę fantastyczne widowisko. Mam nadzieję, że będzie coraz więcej takich spotkań w Top Lidze. Jest to fantastyczna promocja tego wszystkiego. Warto tutaj dodać, że spotkanie było też transmitowane w internecie na żywo i śledziło je ponad 2200 kibiców bodajże, także no fantastyczny, fantastyczny wynik, tak? Dodać do tego jeszcze 1000 ludzi, którzy byli na stadionie, także jest to ponad 3000 ludzi, widać, że jesteśmy w świadomości, tak, wszystkich, także ludzie chcą to oglądać, super wiadomość, mecz dostarczył wiele emocji.
No tym razem wygrali Seahawks 32-28. Ale taki jest sport, zawsze jeden musi wygrać, jeden musi przegrać. Giganci na pewno są jednym z faworytów do mistrzostwa w tym sezonie, także jestem przekonany, że bardzo szybko się podniosą po tej porażce i w następnym meczu będą jeszcze, jeszcze silniejsi. Kolejne spotkanie w Top Lidze to było, my, Devilsi Wrocław, rozegraliśmy spotkanie pierwsze w Warszawie, tak, we Wrocławiu, tak bardzo oczekiwane ze Spartans Warszawa, przepraszam, którzy do nas przyjechali. No, spotkanie było tak jak wcześniej przewidywałem, bardzo jednostronne, ale Spartanie naprawdę walczyli bardzo twardo, postawili wysoko poprzeczkę, walczyli bardzo czysto, co sobie zawsze bardzo, bardzo cenię. Mogło się podobać na pewno spotkanie, bo było wiele punktów, 56-6. Nasz running back Glenn Xavier zdobył 5 touchdownów, także też w jakiś sposób gdzieś to budzi jakieś emocje i no, statystycznie wygląda to bardzo dobrze, także zobaczymy, czy utrzyma taką tendencję w kolejnych spotkaniach. No i Kozły Poznań jechały na Śląsk do Rebels po swoje pierwsze zwycięstwo. Udało im się wygrać to spotkanie 13-4. Widać, że obydwie defensywy jeszcze nie do końca jakoś funkcjonują, także w następny weekend będą miały kolejny do tego, kolejną okazję, żeby to poprawić. Chciałbym Wam jeszcze powiedzieć, że na moim fanpage'u umieściłem linka do wywiadu, który miał miejsce w niedzielę w TOK FM. Gośćmi tego wywiadu byli prezes Polskiej Ligi Futbolu Amerykańskiego Jędrzej Stęszewski oraz Patryk Tyryłło, który jest menadżerem naszej ligi. Naprawdę bardzo fajny wywiad, ponad półgodzinny, opowiadali o futbolu, jak to wszystko wygląda, w jakim kierunku zmierzamy, także zachęcam was wszystkich do tego, żebyście obejrzeli to i udostępniali dalej. Zdradzę wam tylko, że mówili o tym, że kolejne spotkanie reprezentacji Polski już na dużym obiekcie zostało zaplanowane na wrzesień. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie, trenujcie ciężko i już widzimy się wkrótce w kolejnym odcinku. Hej!